Manipulować manipulatorem. Podobno to najłatwiejsza sztuka. Dlaczego? Bo manipulator, narcysta, psychopata, oni manipulują i oni myślą, że są mądrzejsi, a ty jesteś głupsza, głupszy i że łatwiej im będzie, nie doceniają ciebie, łatwiej im będzie ciebie zmanipulować. Więc kiedy ty zaczynasz manipulować nimi, podobno będzie ci łatwiej. Tak usłyszałam w przestrzeni publicznej od jednego z psychologów. Uderzyło mnie to stwierdzenie, bo nie mogę powiedzieć, że spłynęło po mnie i pozostało bez echa. Dlatego musiałam się nad tym głębiej zastanowić. I chociaż, jak wiecie, nie jestem psychologiem ani psychiatrą, kocham neuropsychologię i neurobiologię, studiuję tę wiedzę od lat i fascynuje mnie to, jak w ostatnich czasach możemy się w tym aspekcie rozwijać. Dlatego zaczęłam to analizować głębiej i bardziej. I oto, co znalazłam na ten temat z badań neurobiologicznych. Manipulowanie manipulatorem może brzmieć efektownie w studiu, ale w mediach, ale neurobiologicznie i psychologicznie, i praktycznie to tak naprawdę bardzo zły deal, o ile to nie jest w ogóle oksymoron w moim stwierdzeniu. Przede wszystkim dla zdrowia, tożsamości i naszego bezpieczeństwa. W dużym skrócie mówiąc, taktyczne kłamstwo, czyli manipulacja, jest to bardzo ciężka praca twojego mózgu, bo kontrola poznawcza i konflikt wewnętrzny powodują, że mózg dosłownie tam kipi i szaleje. A powtarzanie tego znieczula układ emocjonalny i normalizuje kolejne przekroczenia, które będziesz robić i którym będziesz tak naprawdę szastać swoim mózgiem, jego zdrowiem. Jest to równia pochyła. Tak czułam i tak okazuje się, bo mówi także neurobiologia i neuropsychologia. Jaki jest tego koszt? Jest to przede wszystkim przewlekły stres osi HPA, czyli stan zapalny w Twoim mózgu, wypalenie i granie roli powoduje, że dochodzi do dysocjacji wartości i takiej erozji spójności Twojego ja. Skuteczność jakaś jest, rzeczywiście, krótkoterminowo można ugrać, manipulując manipulatorem, jak to powiedział pewien pan. Ale u osób z cechami psychopatii narcystycznymi czy makiawelistycznymi rośnie ogromne ryzyko retorsji, tudzież agresji i eskalacji konfliktu. Więc długofalowo nadal przegrywasz ty. Może wygrasz jakąś małą wojnę, małą bitwę, przepraszam, ale wojnę ostatecznie nie wygrasz. Więc lepszą strategią zdecydowanie